Siema widzowie, tu Koszykówka Y T, Real Madrid. Jak tam u was? Czy jakieś macie pytania, jakieś obo- obostrzenia wobec mojego e, kanału? Czy chcecie e, coś nowego wprowadzić na e, kanał? Piszcie w komentarzach. I na początku subskrybujcie kanał Koszykówka Y T i lecimy, bo tysiąc subskrypcji, a już jesteśmy bardzo e, tak blisko na e, YouTubie i chcę, żebyście najbardziej jakby to, to e, docenili, e, czyli jak będzie to e, początek e, listo e, tego mar, lutym, marzec, e, to będzie już tak e, ciepło, to będę wychodził na boisko i wam nagrywał trening koszykarski rzutowy. Czyli będziecie mogli na live'ie e, zapytać, e, jak, jak można doskonalić rzut za na przykład za, trz, za trzy punkty. To e, powiem wam, że mega e, się tak uro, urozmaicam mój kanał na YouTubie i, i chcę, żebyście jak, jak najbardziej tak docenili mnie, że nie hejtować, nie hejtujcie, nie piszcie jakichś takich propozycji typu y, czy y, jakiś na przykładzie y, robienia y, gari-gari, czy na przykładzie y, takiego. Piszcie tylko sensowne komentarze, ja to będę czytał i przypinał każdemu, kto napisze kreatywny komentarz, ale na temat. Nie jakieś, że e, czy chcę e, ten, czy jakiś, możecie o klubie e, swoim ulubionym. Ja tam nie wiem, powiem, że mój ulubiony klub na przykład to e, też Chicago, e, czy Real Madrid, czy jakieś inne, tak? A e, z trzeciej, a z drugiej strony widzowie to bardziej tak adekwatnie do e, mojej prośby, to ja się apeluję do was. To jest apel taki prawdziwy, że nie bójcie się e, bycia na takim live'ie, bo dużo e, osób nie wie, że jest taki kanał utworzony z myślą o e, koszykówce, o różnych takich e, sprawach związanych z koszykówką, tak? Możecie na przykład napisać, że lubicie Walencję, tak? Basket. Ja mogę powiedzieć, że też. Albo lubię jakiś, nie wiem, inny klub. To musicie też być tak, e, robienie takiego jak do adekwatnego stylu e, bycia na tym kanale. Zrobienie takiego e, kontentu wymaga u mnie mega takiego poświęcenia czasu i e, takiego mojego prywatnego, jak mogłem sobie odpocząć i e, regenerować siły na jutro, to wymyślam, myślę, co, co dla was nagrać, co e, bardziej tak wam się podoba. I to też jakby e, dla mnie jest to mega, e, mega fajnie, że, że jesteśmy bardzo taką e, drużyną e, na przykładzie e, koszykówki, tak, w, na YouTubie. Ja też myślałem o zostawieniu już takiego e, napisu Real Madrid, bo to mój w sercu mam ten klub i chcę, żebyście nie myśleli, że to jest jakiś fake, że to jest tylko kanał taki, żeby subskrybować innych youtuberów. Nie, to, to jest taki, wiecie, yy, po prostu jakby taka atmosfera prowadzenia kanału yy, na yy, YouTubie, że będziecie mogli. Ja sam jestem zdziwiony, że już jestem na takim poziomie, jakim jestem i chcę, żebyście jakby bardzo tak uszczypnęli, zasmakowali sportu, który ja kocham, który ja cenię za e, taki adekwatną rozmowę. Ale powiem wam, że dużo e, takiego e, adekwatnie do e, tego, co ja mówię, to odnoszę się z taką do was troską, że napiszecie, że chcecie FIFA, a nie będzie na TikToku na przykład. Ja to zrobię. Poświęcę swój czas i dla was yy, nagram. To nie jest jakby taka, yy, to nie jest dla mnie problem, a dla was to taka przyjemność oglądania meczu yy, w FIFA. Po prostu możecie na wszystkie tematy ze mną rozmawiać. Ja nie jestem dla was taką obcą osobą. A jak yy, ten, jak będziecie yy, wychodzić ze mną do mnie yy, z motą, z siekierą, to ja też do was. Czy tam, no, to yy, Lepiej, lepiej tak niż, wiecie, bardziej z troską do was. Wy chcecie na przykład taki mm, merch, tak, to zrobię. To nie bójcie się takiego pomysłu na e, polskim YouTubie, który ja jestem, czy tam inni YouTuberzy, to też oglądajcie z taką, hmm, co jeszcze tutaj e, dopowie, tak, z taką aspiracją do, e, z taką ciekawością, co, co ja mam do was do powiedzenia, może jakaś ciekawostka będzie. A to nie na tym vlogu, tylko na, na następnym. Będzie dzisiaj. I zobaczymy, jak to będzie. I powiem wam, że dużo takiego kontentu będzie na, na temat N B A czy promowania waszych kanałów, czyli jak będziecie mieli jakiś, utworzycie nowy kanał, który ma zasięgi zerowe, to ja dla was yy, jakby powiem, łapcie tam, nie wiem, yy, piłka nożna ty, yy, tam nie wiem, Lechia Gdańsk, no i tak wiecie, i tak yy, to jest tylko przykład. Ja to wam zrobię. I to jest taki dla mnie e, taka się cieszę, że, że jestem z wami i tyle. No. A jak tam? O, pociąg, ale nie do mnie. Szkoda. Wygodny jest ten pociąg. A e, i zobaczymy, jak to będzie. Dobra. osiem minut vloga i lecimy dalej. Do następnego. Cześć.